Witam wszystkich obserwujących nasz YouTube'owy kanał naszej Kraśnickiej Komendy Powiatowej. Dzisiaj znajdujemy się na garażu jednostki ratowniczo-gaśniczej naszej komendy. To tutaj w zasadzie niemalże każda akcja ma swój zarówno początek, jak i koniec. Dzisiaj chciałbym Wam przybliżyć wyposażenie, tabor sprzętowy znajdujący się na garażu naszej jednostki. Na naszym garażu znajduje się 6 boksów. Na pierwszym z nich znajduje się pojazd Ford Ranger slrr, służący na co dzień do wyjazdów do działań ratowniczo-gaśniczych oraz do wyjazdów administracyjno-biurowych. Pojazd Ford Ranger pojawił się w naszej jednostce w 2021 roku. Wyposażony jest w dwulitrowy silnik o mocy ponad 200 koni mechanicznych. Kolejnym z naszych samochodów operacyjnych znajdującym się na naszym garażu jest slrr Skoda Octavia, wyposażona w dwulitrowy silnik o mocy około 190 koni mechanicznych. Rok produkcji 2019 rok. Pojazd ten na co dzień służy, podobnie jak jej poprzednik Ford Ranger, do wyjazdów administracyjno-biurowych, szkoleń, jak i do działań ratowniczo-gaśniczych. Na ostatnim boksie garażowym, tuż przed podnośnikiem SHT-25, znajduje się kolejny samochód osobowy SLOP Nissan Navara, pojazd wyprodukowany w 2010 roku, 2,5-litrowy silnik, niespełna 200 koni mechanicznych. Podobnie jak poprzednie pojazdy SLOP Nissan Navara służyć może do wyjazdów administracyjnych, wyjazdów szkoleniowych oraz brać udział w akcjach ratowniczo-gaśniczych. Najstarszym pojazdem znajdującym się na wyposażeniu naszego garażu jest bus SLKW Citroen Jumper. Pojazd wyprodukowany w 2006 roku. Silnik o pojemności 2200 cm3 o mocy około 100 koni mechanicznych. Na co dzień pojazd ten wykorzystywany jest do wyjazdów administracyjnych, wyjazdów na szkolenia, badania, zawody sportowe oraz niekiedy bierze udział w akcjach ratowniczo-gaśniczych. Pierwszowyjazdowym pojazdem gaśniczym znajdującym się na naszym garażu jest GBA 3,2x16 Volvo. Więcej o tym pojeździe opowie Wam kolega Adrian w materiale, który ukaże się już niedługo.
W trzecim boksie znajduje się najnowszy nabytek kraśnickiej jednostki ratowniczo-gaśniczej, ciężki pojazd gaśniczy GCBA 6x50 MAN o kryptonimie LF441-26. Pojazd ten został wprowadzony na podział bojowy stosunkowo niedawno, ale już zaliczył udział w kilku spektakularnych akcjach ratowniczo-gaśniczych na terenie powiatu. Więcej szerszych informacji o pojeździe znajdziecie w materiale, który znajduje się już na naszym YouTube'owym kanale. Kolejnym pojazdem znajdującym się na wyposażeniu Kraśnickiej Jednostki Ratowniczo-Gaśniczej jest GCBA MAN, pojazd o kryptonimie LF441-25. Pojazd ten posiada bardzo podobne wyposażenie, co wcześniej omawiany ciężki MAN. Na ostatnim boksie naszego garażu znajduje się podnośnik SHD25 MAN. Pojazd o wysokości ratowniczej podnośnika 25 metrów, udźwigu kosza 265 kg. W kabinie pojazdu znajduje się miejsce dla trzech osób. Sprzętem charakterystycznym znajdującym się na wyposażeniu tego pojazdu jest skokochron umiejscowiony w tej oto skrytce. Pod koniec 2023 roku wyposażenie sprzętowe kraśnickiej jednostki zasilił ciągnik siodłowy MAN z naczepą typu cysterna o pojemności 23 tysięcy litrów wody. Pojazd ten ponadto na wyposażeniu posiada dwie motopompy o wydajności 1600 litrów na minutę. Cysterna w ostatnim czasie brała udział podczas pożaru hali magazynowej. Natomiast w roku poprzednim pojazd ten dysponowany był do usuwania skutków powodzi w miejscowości Głuchołazy. Na placu naszej komendy znajduje się również samochód specjalny ciężki kontenerowy Renault Kerax. Samochód ten służy do przewożenia kontenerów znajdujących się na wyposażeniu naszej jednostki. Obecnie na samochodzie specjalnym znajduje się kontener pompowy. Sama nazwa wskazuje, że na jego wyposażeniu znajdziemy pompy szlamowe, motopompy pływające, agregaty prądotwórcze oraz wszelki sprzęt pomocniczy do usuwania skutków powodzi. Kolejnym kontenerem znajdującym się na wyposażeniu kraśnickiej jednostki jest kontener przeciwpowodziowy. Sprzęt, jaki na nim znajdziemy, to zapory jednorazowe, wielorazowe, motopompy pływające oraz osprzęt dodatkowy służący do prawidłowej instalacji zapór przeciwpowodziowych.
Na jednym z magazynów naszej krośnickiej komendy znajdziemy również samochód operacyjny Nissan Navara, agregat prądotwórczy, trzy łodzie, z czego dwie o napędzie spalinowym, natomiast jedna zielona płaskodenna. Ciekawostką, jeśli chodzi o wyposażenie sprzętowe tego magazynu, jest piaskarka, którą wykorzystać możemy podczas usuwania skutków powodzi. Na magazynie tym również znajduje się przyczepka transportowa służąca do przewozu sprzętu. Zachęcamy wszystkich do subskrypcji naszego kanału oraz do śledzenia nas na Facebooku.
Yeah. For my good, for my good. It's all working. It's all working for my good. My good. For my good. Yeah. It's gonna work out for my good. Yeah.